Byliśmy na wielu, wielu jarmarkach bożonarodzeniowych. Teraz byliśmy zresztą we Wrocławiu zobaczyć, co się dzieje, jakie są ceny, jak to wygląda. Wygląda ładnie, jest drogo, także powtarzam, warto robić sobie <laughs> samemu w domu produkty, które są sprzedawane na jarmarkach. Dzisiaj pokażemy Wam kolejny przepis, przepis na słodko. Jest bardzo prosty, bardzo tani, jeżeli chodzi o, o produkcję tego. I cenowo tutaj gdzieś Wam podepnę zdjęcie, ile to kosztuje na, na jarmarku bożonarodzeniowym, bo żeśmy zrobili zdjęcie, a żeby zrobić to samemu potrzeba naprawdę niewiele. Co potrzebujemy? Potrzebujemy twarożek. Ja tu mam pół kilo twarożku zwykłego. Możecie użyć tego twarożku, co robi się sernik. To jest ten, ten twaróg sernikowy, tak? To jest twaróg, mhm. Twaróg sernikowy. Ja tu mam pół kilo, cztery jajka, dwieście pięćdziesiąt gram cukru, pięćset gram przesianej mąki, cukier z dodatkiem wanilii i proszek do pieczenia i głęboki tłuszcz. Będziemy to robili na głębokim tłuszczu. Zaczynamy od twarożku. Wrzucamy twarożek do miski. Sam twarożek bez opakowania najlepiej, żeby był. Do tego dodajemy jajka. Do tego dodajemy cukier i całą paczkę cukru z dodatkiem wanilii. Możecie dać sobie cukier waniliowy. Jak nie ma waniliowego, to cukier wanilinowy, tak zwany. Ale z dodatkiem wanilii wydaje mi się, że jest spoko. Teraz łączymy te wszystkie składniki, żeby zrobiła się jednolita masa.
I teraz dodajemy do tego mąkę. Jak mówiłem, ja mia-, miałem ją wcześniej przesianą, sobie ją lekko napowietrzyłem i cała paczka proszku do pieczenia. I to, a widzisz, co trzeba zrobić. Trzeba zmienić na, na haki. I będziemy teraz ciasto zagniatać. Musi z tego powstać jednolita, kleista masa. U nas to wytrzymuje ile? Dwa dni? Cały talerz taki jak sobie robimy. A my nie robimy tylko na święta, my robimy to dość często. Dlatego mamy taki tutaj specjalny garnek z, z tłuszczem, który po prostu jest używany tylko do tych pączusi. I jak nas znajdzie, to sobie robimy taką michę i jemy. A jest to po prostu przepyszne. Schodzi na pniu. Także mówię, warto sobie to zrobić. Bardzo szybko to się robi. Widzicie, powstała taka kleista masa. W tym momencie mamy ciasto wyrobione. Mm, słodziutkie. Dobra, podgrzewam teraz tłuszcz. Tłuszcz podgrzewamy do stu siedemdziesięciu stopni i będziemy piec. No, żebym nie kłamał, sto sześćdziesiąt dziewięć i pięć. Jak nie macie takiego termometra, można wziąć drewnianą łyżkę, wsadzić do oleju. Jak się będą pokazywać bąbelki, widzicie? Widać?
Mhm.
To znaczy, że tłuszcz osiągnął odpowiednią temperaturę. Starajcie się utrzymać te sto osiemdziesiąt stopni, sto siedemdziesiąt stopni, nie sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt stopni, z tego względu, żeby po prostu te pączusie się smażyły równomiernie, a nie spaliły, a w środku były surowe. Można nakładać rękawem, obciąć sobie, zrobić sobie troszeczkę większy otwór, wyciskać nożyczkami, wpuszczać, ale my robimy łyżkami. Ja na początku sobie je zamaczam w oleju, żeby się po prostu łatwiej odrywały i formujemy z tego takie kuleczki i wrzucamy do rozgrzanego oleju.
Starajcie nie wrzucać się do pełna, żeby one miały też troszeczkę luzu, bo one nie dość, że urosną, zrobią się puszyste, to potrzebują po prostu miejsce, żeby mogły się później obracać. One się obracają same, to jest piękne w tym. Jak jedna strona jest już gotowa, one się po prostu obracają na drugą stronę i pieką się z drugiej strony. I trzeba tylko to pilnować. O, wrzucamy. Temperatura się zgadza. Wiadomo, jak damy zimne ciasto do środka, to temperatura, te, temperatura trochę spadnie. O, proszę bardzo. Jak się ładnie obrócił. Masz to? Nagrałaś? O, już jest piękny kolorek. O, następny się obrócił. I one się po prostu same obracają. Jeżeli pierwsza strona jest upieczona, proszę bardzo. Następny się obrócił. I to jest to piękne w tym. No i pieczemy. Widzieliście, cała, cała filozofia pączusiów. A będzie ich trochę, bo z tego co widzę, to tej masy jest, ale to pójdzie u nas. Dobra, ja upiekę wszystkie i będziemy się widzieć przy próbowaniu, nie? No co tutaj, wielkiej filozofii nie ma. No. Zobacz. Zobaczcie, jaki piękny kolorek. Ładny, złocisty. Już są chrupiące, one są już gotowe. Można wyciągać. Ja na talerz daję z ręcznikiem papierowym, żeby nadmiar tłuszczu troszeczkę wsiąkł. Widzieliście, jak, jakie małe kulki były, a jak to ładnie urosło. No, pierwsza tura, pierwsza tura gotowa. Tak robimy resztę i widzimy się przy finałowym próbowaniu. I ostatnia partia wychodzi. Zobaczcie, ile tego wyszło. Zmieszczą mi się? <laughs> Powinny, powinny. Sama, mówię sama, cała góra smakołyków. Dobra. Zobaczcie, ile tego jest.
Mm. Pada śnieg. Proszę bardzo. Cudeńko. Trzeba spróbować jednego. Patrzmy, jaki w środku jest. O, elegancki. Mm. Chrupiący, puszysty, słodziutki. Czuć wanilię. Przepyszne. Także róbcie sobie w domu, bo jest naprawdę bardzo prosty sposób. Jest bardzo pyszne. Szybko się robi i smaczne przede wszystkim. A my zabieramy się do jedzenia. <laughs> Idziemy samać. Żegnamy się z wami i widzimy się w kolejnym pysznym odcinku. Do zobaczenia. Ciao. Mm. No, to jest dobre.